Cześć, witajcie, z tej strony Kane75 z kanału Kanapowy Komandos. Dziś jest 22 kwietnia. Jedziemy na piknik poza szlakiem. Żaden bushcraft, żaden survival, bo to jest tam luksus i pełen komfort. Wszyscy tylko będą poubierani tak jak ja. Dobra, mniejsza o większość. Jest godzina <clears throat> 11:05, czyli jestem w zasadzie w czasie, nie jestem w niedoczasie. Auto mam zapakowane po brzegi, dlatego mówię, że jest to piknik. Ale plecaka nie mam, tylko skrzynię transportową. No i co? Mam jakieś z przerwami, pewnie z półtorej godziny jazdy. I co? I zobaczymy, co będzie po drodze, co będzie na miejscu. Myślę, że Wam się spodoba. Będzie to relacja okiem Kane'a na poza szlakiem. Będę nagrywał, co się da, co będzie można pokazać. I mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dobra, dojechałem na miejsce z lekkimi opóźnieniami autostradowymi i innymi. Dobra, rozbiliśmy tutaj coś a la domek, czyli jak wspominałem wcześniej, to jest piknik poza szlakiem. To tak na wstępie tego moje spanie będzie wyglądało. Oczywiście tu będzie trochę lepszy porządek, może. Tak żeśmy pięknie tutaj rozłożyli tarp, tam siedzi już kobra, już się relaksuje. Tutaj nam Dareczek ładnie, pięknie, bo to między jego autem a moim. Także myślę, że prawie domowo. Tutaj reszta pojazdów, sam zlot znajduje się tak za tymi krzakami tam w tamtą stronę. No a tutaj droga offroadowo-czołgowa. No i pięknie. No i co, dotarliśmy do miejsca, gdzie będzie się odbywać cała impreza. Tu jest ognisko, ludzie się powoli zjeżdżają, godzina... O!
I zaś dostaniesz łapkę w dół.
I jest, zaraz będzie 5 po trzeciej. Ten zaraz nam da minusa, tak. Stoliki. Myślę, że tu będą jakieś prezentacje, prelekcje, te sprawy. Ja nie prelęguję, nie wiem dlaczego w ogóle. W tej chwili odbywa się tam odprawa. Widać głównych organizatorów. O, tam tego łysego, o, co teraz gada. No.
Prawa posłów greckich.
Odprawa posłów greckich, tak, coś ten deseń. No i tak to wygląda. Myślę, że jeszcze będzie więcej ludzi. Nawet kampery jakieś się pojawiły. Ja chyba byłem pierwszy, co przyjechał tutaj przyczepą. Dwa razy tu byłem wtedy.
Nie, ten kamper też był chyba w kwietniu.
Był kamper? No ale mnie na jednym zlocie nie było, nie?
Jakieś małżeństwo tak.
Mnie na jednym zlocie nie było.
Także tak to generalnie rzecz biorąc wygląda. To idzie na licytację.
To idzie na licytację.
To idzie przelewem. <laughs> Oczywiście jest to tylko sok z pomarańczy. <laughs> Haha, witamy. Witamy tu kolejnego youtubera. Mistrza noża. Mistrza noża. Może dwa słowa, jak się podoba na dzień dobry?
Cześć, bardzo fajnie, my to od środy, więc rewelacja.
A od środy, a małżonka słyszałem, że się już położyła, bo coś zmęczona.
To jest oszczerstwo.
Oszczerstwo. Dobra, tu już zaczynają się tematy takie, które pewnie nie nadają się na kamerę. Słuchajcie, czekamy teraz na zapisy do biura zlotu. Kolejka pięknie, odstępy 1,5 metrowe z uwagi na COVID. Proszę bardzo, tak.
Takie.
A tutaj się zmniejszyło. Co tam, Sylwek, powiesz? Patrz, ucieka mi, ucieka, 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 ucieka. No i uciekł, ale mamy żebradora przynajmniej. O.
Ja dzisiaj za fotografa tylko, więc nie mam mnie na filmach.
Jesteś! O. Ale zobaczcie, jak nam się pięknie zmieniła, nawet od ostatniego swojego własnego filmu Agnieszka, co w lesie mieszka. No po prostu laska jest nie do poznania.
Ludzie na starość siwieją, a ona szczarniała, ty.
No i znajdujemy się w lesie, w wiosce namiotowo-hamakowej. Jak widzimy, troszkę tego jest. Wczoraj było mniej, ale dzisiaj ludzie przyjeżdżają. Pewnie wczoraj niektórzy byli w pracy, nie zdążyli. A dzisiaj tu troszkę jest porozbijanych, ale co dziwne, wpuścili tutaj auta. Na poprzednich edycjach aut nie było. I takie cuda na poza szlakiem. Ciekawe ten na samej górze, jakie będzie miał widoki.
Ale tylko jeden zauważ może z tarpa skorzystać.
No, ten na górze. Chyba bym miał lęk wysokości. Tam już też się rozbijają. Widać wydrę.
Tak, widełka widziałem, no.
I tam też jest ekipa. Mało ludzie się zaczynają zjeżdżać. A tu mamy stanowisko wydry, czyli hamaki, tarpy. Kto chce, może sobie pozaglądać. Producent chce zadać pytania, na wszystkie odpowiada bardzo chętnie. Widzimy, w różnych kolorach ma teraz tarpy. Wydra 13.
Nawet jak ktoś nigdy w hamaku nie leżał, czy nie spał, może się przymierzyć, czy będzie mu to pasowało, bo nie wszystkim pasuje. Niektórzy wolą namioty, inni wolą w samochodach spać. Takie mamy piękne czasy, że dla każdego coś się znajdzie.
Dotarłem, bo nie wiedziałem, do namiotu Agi. Agnieszka, co w lesie mieszka. Hello. Tutaj są lampki standardowo bardzo fajne, ale jakieś chyba nowe, bo tych chyba jeszcze nie widziałem. Naftówki, tak. I dziś tutaj Aga będzie nocować. Ale powiem wam, że tu wieje jak w Kieleckim. Zimno? To Dareczku, 20 pompek poproszę. Uwaga, patrzcie, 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 on to zrobi.
Czekaj, muszę poszukać jak pies do tego.
A to ze 3 razy w koło się jeszcze kręci. O, tak się rozgrzewa nasz Darek, nasz największy komandos. Raz. Jeszcze czapkę poprawi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A wiecie, jak to się kiedyś pompowało? Jedna prawidłowa pompka wojskowa, druga prawidłowa pompka. <laughs> Słuchajcie, jest mi bardzo miło, ponieważ od pierwszego zlotu, kiedy był ogłoszony konkurs na drogowskaz, mój znak jeszcze jest na samym dole. Także cieszę się, jest fajna jakaś pamiątka.
I to wcale nie jest tak, że ona jest małym dziadersem.
Następuje oficjalne otwarcie.
To wcale tak nie jest. To w ogóle... Karolina, chodź do nas.
No, troszkę mnie ominęło, ale nie będę wszystkiego nagrywał, bo kto by to oglądał. Takie oficjalne otwarcie, powiedzmy. Godzina, <clears throat> powiem wam, 17 z minutami.
Kochani, czwarta tajla. Jesteśmy wszyscy tutaj w Lędzinach, poza szlakiem. Impreza, która jest jedyną niepowtarzalną... Już mnie wycina. Jedyną niepowtarzalną imprezą na mapie imprez w tym kraju, dlatego że skupia nie tylko jedną pasję. Skupia militarnych, bushcraftowych, survivalowych, fanów ASG i wszystkich innych tych, którzy uważają, że w lesie czujemy się jak w domu. Jest z nami również Melon, który ma swoją pasję.
O, Karolina biegnie.
On jest fanem picia alkoholu w różnych dziwnych, niespotykanych miejscach. Tak więc słuchajcie, nagrodźcie wielkimi brawami nie tylko Melona, ale wszystkich tych, którzy tutaj jesteśmy.
Brawo! Nie wiem, czy mogę wam więcej pokazywać.
Czwarta tajla poza szlakiem to miejsce, które nigdy w życiu nie odbyłoby się, gdyby nie dwóch gości, brodatych, dużych, łysych, którzy kiedyś, kiedyś dawno temu siedli przy ognisku i pogadali o nożach, pogadali o różnych innych dziwnych rzeczach i doszli do wniosku, że zrobią zlot.
Grubych, jak ja.
Zlot był...
Tu wam zrobię zbliżonko.
Na kartce miałem napisane, że to ognisko było.
A główni organizatorzy.
Impreza była o tyle ciekawa, że to były również urodziny Mordena.
Ten z prawej, ta w środku, ten co mówi, ten po lewej.
Tak więc
Pierwsza edycja to była właśnie urodziny Mordena.
pierwsza impreza poza szlakiem. Pierwsza impreza poza szlakiem to była impreza, która była imprezą urodzinową, ale imprezą, która zapoczątkowała pewną serię i ta seria trwa do dzisiaj. I właśnie dlatego ci, którzy tutaj...
A kogo nie ma, niech żałuje. Bo jest naprawdę fajnie, jest z kim porozmawiać.
To nie tylko nowe twarze, to nie tylko nowe twarze, ale też ludzie, którzy przyjeżdżają tutaj już jakiś czas.
Są ciekawi ludzie.
I to jest niezwykle fajne, niezwykle ciekawe, że spotykamy się tutaj tak naprawdę z ludźmi, których widzimy czasami raz w roku. Natomiast te spotkania wyglądają w ten sposób, że nawet jeśli nie widziałem cię przez cały rok, to dalej mogę przyjść, pogadać. I to nie jest tak, że przychodzę tylko po to, żeby się z tobą napić. Czasem też rozmawiamy.
Nie, nie, ale naprawdę, przynajmniej jeśli o mnie chodzi, to przynajmniej to rozmowy są istotniejsze.
Przy okazji rozpoczęcia tej imprezy chciałbym też podziękować kilku osobom.
Dobra, bo tego i tak nikt nie będzie oglądał.
Przede wszystkim chciałbym podziękować wszystkim pomarańczowym koszulkom. To są ci ludzie, którzy pracują.
Podziękowania i te sprawy.
Proszę was wszystkich serdecznie na warsztaty.
No i przyjechały kolejne dwa militarne pojazdy
To nie jest tak, że nie wiecie, jak działać w pierwszej pomocy.
z kompanii Bytom.
To jest tak, że tą wiedzę należy przypominać. Zapraszamy Was bardzo serdecznie. Siadajcie, czujcie się jak u siebie w domu, bawcie się doskonale i warsztaty zaczynają się za chwilę.
Honekery, albo honkery, jak to ktoś mówi.
Przekazuję mikrofony i jedziemy.
Ale jak na pojazdy wojskowe jeszcze tego typu, to wyglądają całkiem, całkiem.
Dalej, jazda.
Muszą być świeżo po remoncie.
Zaczął się drugi dzień. O wiele więcej uczestników niż wczoraj. I ogólnie integracja na całego. Wystawcy, Piran, kompania Bytom. A tak ogólnie cisza, spokój. Nic się nie dzieje.
Pojawiło się trochę więcej militarnych pojazdów. No jeden z Ale to już go widzieliście chyba na poprzednim zlocie z poprzednich filmów. Trochę więcej ludzi. O, tam kolejka chyba do rejestracji. A dziś to taki właściwy zlot się chyba zaczyna. No i znowu muszę wyciąć.
To tak jak chciałeś.
No.
I siusiak.
Tak.
I prostytutka.
Ja mam ludzi od montażu.
Nóż 4 mm. Nóż 4 mm. Są 4 mm noże.
Powiem ci, że pyszne jest.
Grubości. Te 4. Te 4 to jest ten.
Nie, tytanowej nie mam.
Craft Knives Dark.
Słuchajcie, na zlocie mamy luksusy. Wiecie, co to jest? Pewnie nie wiecie, to wam powiem. To jest sauna. Nie będziemy tam może do końca wchodzić, ale tu widzicie, pod stołem są kamienie. Gdzieś tam się chyba już coś ogrzewa. Także można skorzystać z sauny. O, widzicie, tam dymek se leci. Pewnie coś się opala, a czy ktoś jest w środku, to nie wiem. Takiej przenośnej sauny to powiem wam jeszcze nie widziałem. Nasz ulubiony sprzedawca. O, pomachaj dla widzów kanałowego Komanda, dziękujemy. O, asortyment z roku na rok się powiększa. Bardzo mnie zaimponowało ostatnia jego kuchenka, nie wiem czy ma. Gdzieś tutaj coś targał przed chwilą w tych małych kuchenkach. To są te małe, nie, to paliwo, nie, gdzie masz małe kuchenki?
Smoletu.
O, właśnie, to polecam. Przetestowane na wszelkie sposoby. Może jak ktoś ogląda ten kanał, to pamięta, że robiłem test. Wygrała z kuchenką Bundeswehry, Wehrmachtu, nie Bundeswehry. O.
Ej, czy...
Nawet tu dym dolatuje.
No właśnie wiem. A, bo jeszcze te. Co tam? No.
Chcę rozłożyć chociaż dwie rzeczy.
O. A tutaj praca w re. Kolejka do ostrzenia. Profesjonalny sprzęt. Hello, Laro. No, także mamy teraz komplet, ale patrzcie, jak daleko od siebie, w dalszym ciągu COVID obowiązuje, kurde, 1,5 metra od siebie.
Maseczek nie wzięliśmy.
Maseczek nie wzięli. Mamy widza kanapowego komando, witam.
Tylko Agnieszki.
O, tego pana już 17 razy nakręcałem. Tego znacie, tego co go ciągle nie ma, ale jakbyście nie wiedzieli, to jest kobra.
Pani jechała, gdzieś się pogubiła w lesie.
Słuchajcie, tu mamy prelekcję Krzysia Lisa.
Samochód się zawiesił na jakiejś takiej górce, utknęła.
Nie będę wam tego nagrywał w całości, bo to przecież nie o to chodzi.
No i zanim tę panią odratowano, to już jej organizm był na tyle mocno wychłodzony, że ten stan hipotermii doprowadził do jej śmierci po tam chyba 2 dobach, nie?
Kto by tego słuchał? Obok mamy jeszcze Tomka z Leśnych Ludzi, który też nagrywa.
Po prostu jej nie odratowano.
Ale tu wam coś pokażę ciekawego. O, patrzcie.
No i dobrze, czy to znaczy, że ta pani powinna umieć rozpalać ogień w zaimprowizowany sposób, czy może na przykład
Coś sobie takiego postaram skonstruować.
No wszystko przez to, że 3 razy kuksa mi nie wyszła.
mogła mieć przy sobie zapalniczkę? Albo może by ją wcześniej znaleźć.
Ciąganie liny.
Pozór, 3, 2, 1, poszli! A my pociągi ciągniemy.
Jadą!
Koniec! Koniec!
Mniej będzie wygodniej, nie? Dobra, gotowi? Na syrenę, okej? 3, 2. Wyrównana walka,
Ej, tam są chudsi od was!
Dawaj z nimi, panowie! Ja wiem, że zmęczeni jesteście, ale dobrze wam idzie. Jeszcze chwila! Jeszcze, dawaj, dawaj! Dawaj, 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 no dawaj jeszcze!
Słuchajcie, po początkowych porażkach jednak wygrali.
Wojskowy. Już widać, że jest wojskowy, ma papiery. Słuchajcie, ma papiery, jest instrukcja. Wszystko jest w oryginale, tutaj możecie sobie zobaczyć. Dobra, słuchajcie, zaczynamy od takiej realnej kwoty, zacznijmy od 50 zł. 60, mamy 60, 100, jest stówka, 100 zł, wykrywacz metali, 100 zł, 200, mamy 200, 200 zł, słuchajcie, wojskowy, 300, jest 300, mamy 300 zł, wykrywacz metali wojskowy, z instrukcją, z papierami, 300 zł, 300 zł, moi drodzy, po raz pierwszy. 300 zł za ten wykrywacz, naprawdę, 300 zł tylko, 300 zł po raz drugi, w sensie ja ci nie żałuję, ale ile? 400, mamy 400, wykrywacz metali, piękny wykrywacz metali, 400 zł, 400 zł po raz pierwszy, pamiętajcie, zbieramy na mysiego królika, 400 zł po raz drugi, no zastanów się, 4,5, jest, 1000? <laughs> Nie no, 450 zł, mamy 450 zł, 450 zł po raz pierwszy, wykrywacz metali, 450 zł po raz drugi, 450 zł po raz trzeci, sprzedane, zapraszam cię z hajsem. Bliżej, zapraszam bliżej, każdego, kto jest zainteresowany. W pięknym, drewnianym opakowaniu, przecudownie, przecudownie zrobiony toporek, moi drodzy. Toporek ze smokiem. Toporek ze smokiem dla wszystkich fanów gry o Tron. Myślę, że to jest prawdziwy skarb. Jest ostry, jest pięknie wykonany. Spójrzcie na rękojeść. Spójrzcie na rękojeść. Idealna, skórzana, pięknie. No i mamy pochwę oczywiście również ze skóry wykonaną. Ręczna robota. Cena wywoławcza? 350 od Wikinga. 350 zł od Wikinga. Słucham dalej. 400. Mamy 400. Jest 400 zł. 400 zł za ten przepiękny topór. 400 zł. <laughs> Ale poszło! Czemu nie? 400 zł. 400 zł, słuchajcie, przepiękna, przepiękna rzecz. 400 zł po raz pierwszy. 450. Mamy dostał zgodę od Karoliny, słyszałem. <laughs> 450 zł. 450 zł po raz pierwszy. 450 zł. 500. I mamy 500. Ja myślę, że to jest warte 1000. 500. Słuchajcie, mamy 500, 500 zł po raz pierwszy. 600 od Karoliny! 600 zł! 600 zł po raz pierwszy. On chce to mieć w domu, nie? 600 zł po raz drugi. 600 zł po raz trzeci. Sprzedany.
Maczeta typu Golok brytyjskiej firmy Combat Tactical, produkowana na wzór brytyjskiej maczety wojskowej. Bardzo niewielkie różnice, dopasowana akuratnie do mojej dość małej dłoni. Z moim logo, które można sobie łatwo usunąć za pomocą papierka jakiegoś tam ściernego. Stal, z której jest wykonana, jest nieznana zarówno jak i tej, jak i robionej oryginalnej kontraktowej. Jest to maczeta używana, sprawdzona w boju. Także no ja polecam tą maczetę.
200. Mamy 200 zł od razu, 200 zł, moi drodzy. 200 zł, słucham, czy ktoś da więcej? 200 zł, 200 zł po raz pierwszy za tą maczetę.
210.
210. Mamy 200, 210, 210 zł. 210 zł po raz 220. 220 zł. 220 zł po raz pierwszy. 220 zł za tą maczetę po raz drugi. Sprowadzana z Wielkiej Brytanii. 220 zł po raz drugi. 250. 250 zł, 250 zł, 260 zł, 300, mamy 300 zł, 300 zł po raz pierwszy, 300 zł po raz drugi, wiesz Lucek, że rozmiar nie ma znaczenia. 300 zł po raz trzeci, sprzedane. Zapraszamy bardzo serdecznie po odbiór maczety.
Piłem ruczą miło. A że powiem szczerze, chciałem wam strasznie podziękować, że tu przyjechaliście, że spędziliście te parę chwil z nami, że nie wiem, że nie było większych akcji, może parę tragedii życiowych, ale spoko. Że co? Chciałem podziękować wszystkim pomarańczowym, tym wszystkim dziadom, które tu zapieprzają od środy. Spójrz na nich, my też dobrze nie wyglądamy. Chciałem wszystkim podziękować za to, że tu byli, za to, że wytrzymywali mnie i moje głupie pomysły, za to, że w pocie czoła, ale nie w deszczu w tym roku. Coś nowego. Ale rozpakowywali cały zlot. Nie mówię o pakowaniu. Spokojnie, to jeszcze przed nami. Dziękuję wam serdecznie, że tu byliście, jesteście. I co? Pomarańczowi naprawdę się popa za to, co zrobiliście w tym roku. Wszystkim militarnym, za to, że jesteście, Hoffman, za to, że nie wystartowałeś w konkursie na pojazd. Nikt ci nie bronił. To była twoja inicjatywa.
Słuchajcie, wielkie brawa! Jacek, Morden! Dwie twarze tej imprezy! Ale to nie jest tak, że zostawimy ich bez pamiątki. Jeden i drugi zasługuje na medal i przygotowaliśmy dla was specjalnie medale.
Z ziemniaka.
Uwaga! Wielkie brawa, będzie dekoracja! Czwartą tajlę zlotu poza szlakiem uważamy za...
Otwartą.
A więc zamknięta, a teraz bawimy się, chłopaki, medale, flacha w górę. Jeszcze raz wielkie brawa, dziękujemy wam bardzo za to, że jesteście.
Słuchajcie, kończy się drugi dzień zlotu. Jutro niedziela. A nie będę wam pokazywał twarzy, bo nie ma na co patrzeć. Kładę się spać. Było super. Na końcu coś ala dyskoteka. Chłopaki już śpią. Kanapowy poszedł spać. Kładę się w opakowaniu, a to wnętrze mojego auta. Jutro ostatni dzień, śniadanko i do domciu. Czas wracać do rzeczywistości. Słuchajcie, trzeci dzień zlotu, niedziela, godzina za 20 dziesiąta. My jesteśmy po śniadaniu. Jeszcze w kwestii formalnej to powiem wam, że maczeta, którą wystawiłem na licytację na Mysi Królika, poszła za 3 stówki. Bardzo zadowolony jestem z tego powodu, że może ona komuś, no, zwierzętom po prostu pomóc. Zlot się, dużo ludzi już wyjechało. Pozostają niedobitki, wszyscy się składają. Pewnie ostatni to wyjadą stąd jutro. Ale było fajnie. A, jeszcze trzeba pogadać. O, tam Ania Berlińska z Feniksem. I tak to wygląda.
Tylko bez chuj i kurwa.
Ale musisz.
To się wytnie.
Naprawdę. Chuj i kurwa.
No i znowu muszę wyciąć.
To tak jak chciałeś.
No.
I siusiak.
Tak.